Zyskanie top oferty. Nie zawsze jest to możliwe, bo Allegro dość często łączy nam te katalogi. Zobaczcie, tutaj w tym katalogu mamy aż 72 produkty. Są to, jak widzimy, produkty dość różne, tak? Czyli które wyglądają podobnie, ale są pod inną marką, tak? Czyli tu mamy tą różnicę. No i na przykład w przypadku Bartka, czyli też osoby, która dość mocno korzysta z naszych wskazówek, z naszej wiedzy, mamy tutaj ten kubek za 45 zł. No niestety nie jesteśmy w stanie być top ofertą, jeśli chodzi o te klasyczne wyszukiwanie. Czyli szukamy wtedy po prostu sposobu na to, jak stać się top ofertą dla tych kupujących, którzy na przykład szukają darmowej dostawy. Więc my sobie taką darmową dostawę na ofercie zaoferowaliśmy, dzięki czemu, zobaczcie, jak klikniemy sobie darmowa dostawa, no to top oferta to jest właśnie oferta Bartka, tak, a nie tak jak tutaj pierwotnie For Physio. Więc szukamy po prostu takiego miejsca, gdzie są klienci, a gdzie nie ma naszej konkurencji.